Uczestniczymy w wydarzeniu historycznym, przełomowym wydarzeniu. Oto po raz pierwszy w historii Warszawa otrzymuje obronę przeciwrakietową. Przywróciłem obronę przeciwlotniczą po długoletniej przerwie, ale obrona przeciwrakietowa jest po raz pierwszy w historii z wykorzystaniem bardzo nowoczesnego sprzętu, sądzę, że najnowocześniejszego sprzętu na świecie, a więc systemu Patriot. Od jutra już rozpoczną się dyżury. Jest to nasz wspólny wielki sukces. Dziękuję tu panom oficerom za właśnie świetną pracę, za to, że w krótkim czasie, bo ten czas początkowo był określany na dużo dłuższy, doszliśmy do tego, że system Patriot został włączony w obronę przeciwlotniczą i przeciwrakietową Rzeczypospolitej Polskiej. W odróżnieniu od tych, którzy mnie krytykują i którzy mówią, że niewiele się dzieje albo nic się nie dzieje, albo że krytykują mnie za to, że nie przystąpiliśmy do europejskiego systemu, czytaj niemieckiego, skonstruowanego na rzecz zysków przemysłu niemieckiego. Proszę Państwa, nie przystąpiliśmy, bo ten system nie istnieje, a nasz istnieje. Zbudowaliśmy go, budujemy wciąż, to jest cały proces, we współpracy ze Stanami Zjednoczonymi i z Wielką Brytanią. W tym roku odbyło się strzelanie na poligonie w Ustce pierwszej jednostki ogniowej Małej Narwi. W przyszłym tygodniu kolejna jednostka ogniowa, tym razem z piętnastego Pułku Przeciwlotniczego i zaraz żołnierze zostaną włączeni w system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej Rzeczypospolitej Polskiej. To jest naprawdę wielkie osiągnięcie i ja bardzo się cieszę z tego, że mogę podziękować naszym żołnierzom. Konsekwentnie budujemy wielowarstwową obronę przeciwlotniczą i przeciwrakietową Rzeczypospolitej Polskiej. To jest naprawdę wielki przełom, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo naszej ojczyzny. Jestem dumny, że tak dobry zespół ludzi pracuje i pracował nad stworzeniem tego systemu. Jeszcze raz serdecznie panom za to dziękuję.
Dzisiaj chciałbym Państwu przekazać informację, że to już nie są ćwiczenia. Grupa Ogniowa trzydziestego siódmego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej otrzymała konkretne zadanie bojowe oparte na realnych scenariuszach. E, Zadaniem grupy ogniowej jest ochrona e, miasta stołecznego Warszawy przed zagrożeniem w postaci taktycznych pocisków e, balistycznych. E, W najbliższym czasie jednostka ta poddana zostanie certyfikacji, a następnie wejdzie w stały dyżur bojowy, chroniąc ludność i infrastrukturę krytyczną stolicy. Budowa systemu wielowarstwowej obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej pozostaje w tej chwili najwyższym priorytetem w resorcie obrony narodowej, czego efekty mogą Państwo zobaczyć za nami.